Witam Państwa, Jakub Lenarczyk, firma Neoenergetyka. Firma Neoenergetyka specjalizuje się w projektach związanych z efektywnością energetyczną oraz zastosowaniem odnawialnych źródeł energii, jak również w projektach badawczo-rozwojowych. Nasza kadra to inżynierowie z wieloletnim doświadczeniem oraz specjaliści z zakresu doradztwa technicznego, konsultingu i zarządzania projektami. Nasza firma wspiera jednostki samorządów terytorialnych w pozyskiwaniu środków unijnych, zajmujemy się przygotowaniem dokumentacji technicznej oraz aplikacyjnej. Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego w pierwszym kwartale roku 2021 ogłosi nabór wniosków na działanie 4.1.2 Odnawialne źródła energii. W ramach tego konkursu jest możliwość pozyskania dofinansowania do 85% kosztów kwalifikowalnych na instalację odnawialnych źródeł energii. Wsparciem objęte będą instalacje produkujące energię elektryczną oraz cieplną. Możemy liczyć na montaż instalacji fotowoltaicznych, kolektorów słonecznych, kotłów na biomasę, powietrzne pompy ciepła na cele ciepłej wody użytkowej. Kto z Państwa może wziąć udział w dofinansowaniu? Każdy, kto posiada nieruchomość na terenie gminy, która posiada stan prawny uregulowany. Instalacje objęte dofinansowaniem mogą być wykorzystywane tylko i wyłącznie na potrzeby gospodarstwa domowego. Nie mogą być one wykorzystywane na cele działalności gospodarczej lub rolniczej. Dla instalacji objętych dofinansowaniem będzie obowiązywał okres trwałości projektu. Dla projektów unijnych okres trwałości wynosi 5 lat. Wiąże się to z kwestią, że w ciągu 5 lat Państwo nie będą mogli modyfikować tych instalacji. Działanie 4.1.2 prowadzone jest w procedurze konkursowej. Z czym się to wiąże? Jak wygląda procedura złożenia wniosku o dofinansowanie? Krok pierwszy. Złożenie deklaracji w urzędzie gminy lub miasta. Krok drugi. Dobór instalacji oraz przygotowanie dokumentacji technicznej i aplikacyjnej. Krok trzeci. Złożenie wniosku o dofinansowanie. Krok czwarty. Ocena wniosków przez Urząd Marszałkowski. Krok piąty. Wyniki postępowania. Krok szósty. Przeprowadzenie postępowania przetargowego przez gminę. Krok siódmy. Montaż instalacji w budynkach jednorodzinnych. Instalacje fotowoltaiczne. Instalacje fotowoltaiczne służą do produkcji energii elektrycznej. Zamieniają one promienie słoneczne na energię elektryczną. Instalacja fotowoltaiczna składa się przede wszystkim z falownika oraz paneli. Instalacja o mocy 1 kW składa się z trzech paneli fotowoltaicznych, które zajmują powierzchnię około 6 m2. Rekomendujemy Państwu instalacje fotowoltaiczne o mocy od 2 do 5 kW. Instalacja fotowoltaiczna o mocy 2 kW składa się z 6 paneli i zajmuje około 12 m2.
Instalacja o mocy 3 kW zajmuje około 18 m2 i składa się z 9 paneli. Instalacja o mocy 4 kW składa się z 12 paneli oraz zajmuje powierzchnię około 24 m2. Instalacja o mocy 5 kW składa się z 15 paneli oraz zajmuje około 30 m2. Przykładowe instalacje fotowoltaiczne. Instalacje fotowoltaiczne możemy montować na gruncie, dachu budynku mieszkalnego, dachu budynku gospodarczego. Instalacje fotowoltaiczne ograniczą w znaczący sposób nasze rachunki za energię elektryczną. Instalacje kolektorów słonecznych. Instalacje kolektorów słonecznych służą do podgrzewu ciepłej wody użytkowej. Instalacja kolektorów słonecznych składa się z zasobnika z podwójną wężownicą, kolektorów słonecznych oraz grupy pompowej wraz z automatyką. Rekomendujemy dwa typy instalacji. Pierwsza instalacja składająca się z dwóch kolektorów słonecznych oraz zbiornika o pojemności 250 litrów. Taka instalacja jest wystarczająca dla rodzin do 4 osób zamieszkujących w budynku na stałe. Drugi typ instalacji, instalacja składająca się z trzech kolektorów oraz zbiornika o pojemności 300 litrów. Te instalacje rekomendowane są dla większych rodzin, co najmniej pięcioosobowych. Przykładowe instalacje kolektorów słonecznych. Kolektory słoneczne możemy montować na dachu budynku mieszkalnego lub też na jego elewacji. Nie montujemy kolektorów słonecznych na gruncie lub na dachach budynków gospodarczych. Instalację kolektorów słonecznych rekomendujemy przede wszystkim osobom, które do tej pory podgrzewały ciepłą wodę użytkową przy pomocy kotła na paliwo stałe lub przy pomocy zbiornika z grzałką elektryczną. Dzięki instalacji kolektorów słonecznych nie będzie konieczne rozpalanie kotła w okresie letnim celem podgrzania ciepłej wody użytkowej. Kotły na biomasę. Kotły przeznaczone będą na cele centralnego ogrzewania oraz ciepłej wody użytkowej. Możemy Państwu zaproponować dwa rodzaje kotłów. Kotły peletowe oraz kotły na zgazowanie drewna. Kotły peletowe wymagają zdecydowanie mniej naszego zaangażowania. Są one wyposażone w zasobnik zasypowy na paliwo. Dzięki temu nasze zaangażowanie w obsługę kotła jest naprawdę minimalne. Kotły na zgazowanie drewna wykorzystują jako paliwo drewno kawałkowe o bardzo niskiej wilgotności i przede wszystkim musi być to drewno liściaste. Dla komfortu obsługi kotły na zgazowanie drewna zostaną wyposażone w zasobnik buforowy. Zbiornik buforowy pełni funkcję akumulatora ciepła. Ciepło z niego będzie oddawane przez jeszcze kilka godzin po wygaśnięciu w kotle. Kolejnym typem instalacji, który możemy Państwu zaproponować, to pompy ciepła przeznaczone na cele ciepłej wody użytkowej. Pompa ciepła na cele ciepłej wody użytkowej zintegrowana jest ze zbiornikiem na wodę.
Paliwem dla pompy ciepła jest energia cieplna zawarta w powietrzu oraz energia elektryczna służąca do napędu sprężarki. Jeżeli chcą Państwo wziąć udział w dofinansowaniu, pierwszym krokiem jest wypełnienie deklaracji znajdującej się na stronie gminy. Wypełnienie deklaracji nie jest niczym skomplikowanym. Każdy z Państwa powinien sobie samodzielnie poradzić z tą deklaracją. Na pierwszej stronie deklaracji uzupełniają Państwo swoje dane osobowe oraz deklarują rodzaj instalacji, którą Państwo są zainteresowani. Mogą Państwo wybrać kilka rodzajów instalacji, jednakże niewskazane jest ich dublowanie. Na przykład nie możemy połączyć kolektorów słonecznych wraz z pompą ciepła na cele ciepłej wody użytkowej. Na pierwszej stronie deklaracji uzupełniają Państwo swoje dane osobowe oraz deklarują rodzaj instalacji, którą Państwo są zainteresowani. Na drugiej stronie deklaracji znajduje się jej pierwsza część. Pierwsza część dotyczy danych ogólnych nieruchomości. Podajemy tam jej powierzchnię, rok oddania do użytkowania, jej lokalizację wraz z numerem działki. Uzupełniamy w niej również informacje odnoszące się do zapotrzebowania na energię przez budynek. Drugą część deklaracji wypełniają osoby zainteresowane instalacją kolektorów słonecznych. W tej części przedstawiacie Państwo dane na temat rozmiarów swojej kotłowni, określają Państwo preferowane miejsce lokalizacji kolektorów, dach budynku mieszkalnego lub też jego elewacja. Lokalizacje te będą przez nas sprawdzane, weryfikowane i będziemy się w przypadku problemów kontaktować z Państwem. W przypadku lokalizacji na dachu prosimy o narysowanie orientacyjnego rzutu dachu z zaznaczeniem kierunków świata. Część trzecia przeznaczona jest dla osób zainteresowanych pompą ciepła na cele ciepłej wody użytkowej. W tej części podajemy rozmiar kotłowni oraz liczbę osób zamieszkujących budynek. Część czwarta przeznaczona jest dla osób zainteresowanych instalacjami fotowoltaicznymi. W tabeli podajemy informacje takie jak zużycie roczne energii, moc przyłączeniowa budynku oraz tak samo jak w przypadku kolektorów preferowane miejsce instalacji: grunt, dach budynku mieszkalnego, elewacja budynku mieszkalnego lub też budynek gospodarczy. Piątą część deklaracji uzupełniają osoby zainteresowane instalacją kotłową. W tej części uzupełniamy informacje na temat powierzchni budynku, rodzaju budynku, z czego są skonstruowane ściany oraz w jaki sposób jest ocieplony nasz budynek. Na podstawie tych informacji możemy określić zapotrzebowanie na energię cieplną państwa budynku i dobrać urządzenie o właściwej mocy.
Poziom dofinansowania wynosi 85% kosztów kwalifikowalnych. Podatek VAT jest kosztem niekwalifikowalnym, w związku z tym pokrywają go Państwo w całości. Jakie są najczęstsze pytania? Jak wygląda procedura związana z pozyskaniem środków? Krok pierwszy. Złożenie prawidłowo uzupełnionej deklaracji w urzędzie. Krok drugi. Weryfikacja deklaracji i dobór mocy instalacji OZE przez naszą firmę. Krok trzeci. Przekazanie informacji mieszkańcom o dobranych mocach instalacji odnawialnych źródeł energii oraz podpisanie umowy z urzędem. Krok czwarty. Opracowanie dokumentacji technicznej oraz aplikacyjnej. Krok piąty. Złożenie wniosku do Urzędu Marszałkowskiego. Krok szósty. Rozstrzygnięcie konkursu o dofinansowanie. Jeśli gmina uzyska dofinansowanie, co wtedy? Po uzyskaniu dofinansowania pierwszym krokiem jest podpisanie umowy między gminą a Urzędem Marszałkowskim. Krok drugi. Przeprowadzenie postępowania przetargowego na wykonawcę instalacji oraz nadzór inwestorski. Krok trzeci. Montaż instalacji oraz wpłata wkładu własnego mieszkańca. Na podstawie deklaracji uzupełnionych przez Państwa nasi specjaliści dobiorą dla Państwa odpowiednie mocy instalacji. Jeśli będą mieli jakieś wątpliwości do danych deklaracji, na pewno z Państwem się skontaktujemy i wyjaśnimy to. Wybór wykonawcy instalacji odbędzie się w wyniku publicznego przetargu. Jakiej firmy będą montowane urządzenia? Producenci oraz modele urządzeń będą znane dopiero po rozstrzygnięciu przetargu. W programie funkcjonalno-użytkowym, będącym podstawą do przeprowadzenia postępowania przetargowego, nasi specjaliści opiszą parametry urządzeń tak, aby trafiły do Państwa urządzenia dobrej jakości. Jeżeli decydujesz się na odnawialne źródła energii, przyczyniasz się do poprawy stanu środowiska naturalnego, poprawisz komfort swojego życia oraz zmniejszysz rachunki. Dziękujemy za uwagę, zapraszamy do kontaktu z gminą.